Niespełna doba dzieli nas od rozpoczęcia głównych zmagań w Australian Open, czyli pierwszej wielkoszlemowej imprezy sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, która tradycyjnie otwiera tenisowy rok na najwyższym poziomie. Pierwsze mecze zostaną rozegrane w nocy z soboty na niedzielę czasu polskiego, choć na starcie zabraknie jeszcze reprezentantów naszego kraju. Polscy kibice będą musieli uzbroić się w cierpliwość, ponieważ biało-czerwoni wkroczą do rywalizacji dopiero drugiego dnia turnieju. Wiemy już jednak dokładnie, kiedy na korty w Melbourne wyjdą Iga Świątek, Magda Linette, Magdalena Fręch, Linda Klimowiczowa oraz Kamil Majchrzak, a poniedziałek zapowiada się jako niezwykle intensywny dzień z polskim akcentem. Podczas tegorocznej edycji Australian Open w singlowych zmaganiach zobaczymy aż sześciu polskich tenisistów i tenisistek. Do grona zawodników mających zapewniony udział w głównej drabince dzięki rankingowi należą Iga Świątek, Magda Linette, Magdalena Fręch, Hubert Hurkacz oraz Kamil Majchrzak. W czwartek do tego grona dołączyła także Linda Klimowiczowa, która zapisała się na kartach historii jako kolejna reprezentantka Polski, skutecznie przechodząc eliminację turnieju wielkoszlemowego na poziomie zawodowym. Dwudziestojednoletnia tenisistka dokonała tego w imponującym stylu, nie tracąc ani jednego seta, a w decydującej rundzie kwalifikacji pokonała rozstawioną z numerem dwunastym Greet Minnen. Dzięki temu zawodniczka pochodząca z Ołomuńca po raz pierwszy w karierze wystąpi w głównej drabince turnieju tej rangi. Już w dniu losowania drabinki poznaliśmy wstępny harmonogram występów Polaków w pierwszej rundzie Australian Open. Wówczas stało się jasne, że żaden z naszych reprezentantów nie pojawi się na korcie w niedzielę, a swoje mecze w poniedziałek rozegrają Magda Linette, Magdalena Fręch, Linda Klimowiczowa oraz Kamil Majchrzak. Do samego końca nie było jednak pewne, kiedy wystąpią Iga Świątek i Hubert Hurkacz. Ostatecznie w piątek potwierdzono, że liderka polskiego tenisa również zagra w poniedziałek. Natomiast Hurkacz rozpocznie zmagania dobę później, we wtorek. W nocy z piątku na sobotę, czasu polskiego, organizatorzy opublikowali szczegółowy plan gier na poniedziałkowe spotkania w Melbourne, udostępniając go na oficjalnej stronie turnieju. Na głównym obiekcie Australian Open, czyli Rod Laver Arena, zobaczymy Igę Świątek. Jej mecz z Chinką Yue Yuan otworzy nocną sesję i rozpocznie się tuż po godzinie dziewiątej czasu polskiego.
To bardzo dogodna pora dla kibiców w Polsce, choć emocje z udziałem biało-czerwonych rozpoczną się znacznie wcześniej. Już o godzinie pierwszej w nocy z niedzieli na poniedziałek swoje spotkania rozpoczną Magda Linette oraz Magdalena Fręch. Poznanianka zmierzy się z Emmą Navarro na tysiąc pięćset siedemdziesiąt trzeci Arena, natomiast zawodniczka urodzona w Łodzi zagra z Weroniką Erjavec na korcie numer dwanaście. Ten sam obiekt będzie także areną rywalizacji
Kamila Majchrzaka, którego pojedynek z Jacobem Fearnleyem zaplanowano jako trzeci w kolejności po meczach Magdalena Fręch, Weronika Erjavec oraz Fabian Marozsan, Arthur Rinderknech. Z kolei Linda Klimowiczowa wystąpi na korcie numer piętnaście, gdzie jej spotkanie z Francescą Jones zostało wyznaczone jako drugie starcie dnia po pojedynku Quentin Halys Alejandro Tabilo. Wszystko wskazuje więc na to, że poniedziałek w Melbourne upłynie pod znakiem intensywnych emocji z udziałem polskich tenisistów, a kibice będą mieli wiele okazji, by śledzić występy swoich ulubieńców niemal przez całą noc i poranek. Główny turniej Australian Open potrwa od osiemnastego stycznia do pierwszego lutego, a najważniejsze informacje, wyniki i relacje z wielkoszlemowych zmagań będzie można śledzić za pośrednictwem specjalnej zakładki poświęconej turniejowi na stronie Interii.